Cześć, ja jestem Dominik i witam was na kanale Fast Rap, a w dzisiejszym odcinku Quebonafide ujawnił swoje prywatne konto na Instagramie. Malik Montana pokazał, jak się bawi w trakcie kwarantanny. Popek w końcu dowiedział się o koronawirusie oraz Śliwa atakuje PiS. Zanim zaczniemy, zachęcam was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych materiałów. Zostawcie także łapkę w górę, aby ten film powędrował do jak największego grona osób. Jeszcze przed odcinkiem mam dla was piosenkę dnia.
Zmienię se wszystko sto osiemdziesiąt, budzę się z myślą kolejny miesiąc. Jest taki sam, kurczaki Kentucky rap, kurczaki Kentucky rap. Dobrze, że na szlugi mam jeszcze kiepa zapalić czy w bagwach lać, śmieszne, w bagwach lać, śmieszne, w bagwach lać, śmieszne, ej. Mama nie da mi tyle co wam, ogarnę tyle to zmienię nasz świat. Nieraz tu przecież wiesz sięgałem dna, nieraz tu przecież wiesz sięgałem dna. Szkółkę ciągnę, a nie chce mi się, mi się kłada ciągle i więcej widzę. Czas nas goni, a wiem, że żyję, ej. Czas nas goni, a wiem, że żyję.
Śliwa udostępnił krótki fragment swojego najnowszego singla. Raper na swoim Instagramie postanowił pokazać fanom krótki urywek jednego z utworów, które niebawem powinny trafić do sieci. Posłuchajcie sami.
Właśnie tak. Ja, ja, ja. Czas rozliczyć ten kurewski świat, nie będę gryzł się w język. Tu nawet najlepszy złodziej może wiązać buty księży. Przyjdzie dzień, przysięgam, założę na mordę komin. Nigdy tylko na mnie spojrzą kurwy, zacznę strzelać do nich, jestem wściekły. Bardziej niż na tą skurwiałą scenę. Związałbym w piwnicy Jarka i wyszedł z czystym sumieniem. Wbiłem chuja w media, bo podnosiły ciśnienie. Przyjrzyj się, bo ten świat nie jest taki, jaki w T V N-ie. Smog zabija rocznie pięćdziesiąt tysięcy osób, ale w tej sprawie minister jakoś nie zabiera głosu. Koncerny farmaceutyczne robią z nas idiotów, zapierdalasz do apteki.
Rok dwa tysiące dwudziesty będzie zdecydowanie należeć do Quebonafide i jego powrotu. Raper wrócił początkowo jako nieśmiały informatyk z płytą Romantic Psycho, tylko po to, aby zaskoczyć fanów drugą płytą i powrotem do starego wizerunku. Teraz Kuba postanowił pokazać siebie od innej strony i ujawnił światu swojego prywatnego Instagrama. Możemy na nim znaleźć zdjęcia z podróży, ale także fotki z Bedoesem czy Winiego siedzącego na drzewie. Profil Młody Grabus zebrał do tej pory dwadzieścia cztery tysiące obserwujących. Praktycznie od początku roku możemy słyszeć o epidemii. Wraz z nadejściem marca choroba przybyła do naszego kraju, co zmusiło rząd do wydania pewnych obostrzeń. Dodatkowo z każdej strony słyszymy o komunikacie, aby pozostać w domu. Raperzy nie koncertują, za to tworzą disy na COVID dziewiętnaście czy dzielą się swoimi spostrzeżeniami na temat choroby z fanami. Do tego grona dołączył w końcu Popek, który przyznał, że w końcu zaczął się obawiać koronawirusa. Wszystko przez to, że jeden z jego znajomych zachorował. Dodatkowo raper na swoim Instagramie zamieścił film, w którym apeluje o mycie rąk, blatów i broni. Zobaczcie sami.
Pamiętajcie, w dobie wirusa myjcie zawsze ręce, stoły i klamki.